Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej organizowanej przez Komitet Wyborczy Bezpartyjni oraz kandydata na prezydenta Warszawy, pana Janusza Korwin-Mikke. Szanowni Państwo, tematem dzisiaj konferencji prasowej jest odżywianie się w czasie kryzysu według zaleceń pana prezydenta Trzaskowskiego. O głos poproszę pana Janusza Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, do tej pory uczono nas, że nie je się mięsa, jak jest wojna, w generalnej guberni były ograniczenia. Były ograniczenia w stanie wojennym w Polsce. Normalny Polak stara się jeść mięso w dużych ilościach. Natomiast pan prezydent Trzaskowski postanowił, żeby ludzie mięsa nie jedli, najlepiej w ogóle. Tu, proszę Państwa, zobaczycie Państwo na tym, to są postanowienia jeszcze z 2019 roku. Przez naukowcy z Leeds opracowali taki przepis, jak należy ograniczyć jedzenie, zwłaszcza mięsa. Tu Państwo widzą, że według zamiarów do roku 2030 ma być ograniczone spożycie mięsa do 16 kg, a ambitny plan to jest, żeby do zera.
Na rok.
Podobnie zresztą samochody, żeby zlikwidować do zera, loty samolotów zmniejszyć, ser nawet ma być do zera, proszę Państwa. I to wszystko ma być zrobione. I chcę powiedzieć, że pan Trzaskowski próbuje się tego wykręcić, jak można, że to jest nieprawda. Tymczasem on był na niejednej konferencji tak zwanej C40, czyli zbiorowisko burmistrzów miast, dużych miast. To jest 40, teraz już jest prawie 100 tych miast. I oni postanawiają właśnie, że miasta mają być tą forpocztą postępu, czyli budowy komunizmu, krótko mówiąc. Prawda? I co więcej, na tym posiedzeniu, co ja pokażę na jutro, na debacie, pan Trzaskowski wystąpił, że trzeba, żeby więcej i ostrzej. Nie tam jakieś głupie w 2030 roku, może w 29 albo w 28 zredukować. Już ja jestem człowiekiem staromodnym i ja zwykłem jeść mięso, kotlet schabowy, to moje ulubione danie. I nie mam zamiaru przejść na takie miłe stworzonka, którymi chce nas uraczyć pan Trzaskowski. Otóż ulubionym zwierzęciem, które powinni tutaj jeść, to są, proszę Państwa, świerszcze. O, taki świerszcz. Też lubi kotlet schabowy. O. To właśnie jest świerszcz, który lubi kotlet schabowy. O. Jak mu damy kawałek, Spróbuję go nakarmić kotletem schabowym. Nie wiem, czy on będzie chciał. On jest źle wytresowany niestety. No.
Skacze.
Bo one nie latają, one skaczą.
Już, panie prezesie, już.
Bardzo ładny świerszcz. On nawet ćwierka. Kilka świerszczy za kominem i my świerszcze lubimy. Świerszcz ćwierka za kominem i wcale nie chcemy świerszczy jeść. My dbamy o stworzenia, my nie chcemy jeść tutaj biednych świerszczy, bo to świnie trzeba zabić jedną, a świerszczy trzeba zabić 100 tysięcy, żeby zapewnić nam odpowiednią ilość pożywienia, więc nie chcemy zabijać 100 tysięcy świerszczy. Lepiej zabić jedną świnię, prawda? I to jest znacznie zdrowsze, myśmy do tego przywykli. Poza tym wiemy dokładnie, co się dzieje z ludźmi, kiedy jedzą wieprzowinę, a nie wiemy, co się dzieje z ludźmi, którzy jedzą świerszcze, więc to może być duże, duże, duże ryzyko.
Jednak nie.
Nie.
Jezu, nie? Panie prezesie.
O.
O nie!
To świeże.
Wojtek. Już skończcie to.
Trudno. Trudno, proszę Państwa, świerszcz uciekł. Świerszcz uciekł. No ale...
Ja chyba też zaraz ucieknę.
Wybrał wolność.
Także, proszę Państwa, mamy wybór. Albo Trzaskowski i świerszcze, albo Korwin-Mikke i kotlet schabowy.
Ty gdzie on jest?
To jest istotne. Czy są jakieś pytania o jakość kotletu schabowego? Nie ma?
Czy zamierza pan również na debatę jutro zabrać takie rekwizyty? Być przygotowanym?
Tak, kotlet schabowy przyniosę, no nie wiem, czy świerszcz zechce przyjść ze mną, ale...
Czy to ma wystraszyć, przekonać pana Trzaskowskiego do zmiany decyzji?
Proszę pana, moim celem jest, jak już powiedziałem, jest to, żeby pan Trzaskowski się już nie mógł nigdy więcej pokazać w przyzwoitym towarzystwie. Żeby ludzie się wstydzili, że znają pana Trzaskowskiego. Człowieka, który kłamie bezczelnie, że on nie chce nas tutaj tym karmić. Człowieka, który kłamie, że nie chce wcale przyspieszać tego, odbierać nam samochodów. Ale przecież cały czas widzimy, że robi co może, żeby samochody po Warszawie nie jeździły, prawda, odbiera miejsca parkowania, przejazdy i tak dalej. To jest celowa robota.
No. Dlatego, proszę Państwa, nie wierzymy panu Trzaskowskiemu. Jest to po prostu oszust. Jestem zdumiony, że warszawiacy wierzą temu człowiekowi. No jak go wybierali, to jeszcze nie znali wyników konferencji w Buenos Aires. Teraz może się przekonają. Ale no powinni to zobaczyć, co się dzieje. No, stolice są nastawione lewicowo oczywiście.
Sobie to jest znakomita.
Ale myślę, że nawet warszawiacy nie chcą jeść świerszczy zamiast kotletów schabowych. Dlatego mam nadzieję, że dostanę więcej głosów niż pan Trzaskowski.
Ja mam pytanie, jakich pan ma kandydatów na wiceprezydentów?
Pana Jacka Władysława Bartyzera. Tylko jednego ja będę oszczędzał na wiceprezydenta.
I czym się wyróżni?
Tym, że doskonale zna Warszawę. <coughs> Jest młodszy ode mnie. Ja znam Warszawę, ale taką, jaka była lat temu 70, kiedy chodziłem do podstawówki, prawda, 60, jak chodziłem do liceum. No, tę Warszawę znam znakomicie. Tej Warszawy już częściowo nie ma. Jest trochę nowej Warszawy. I myślę, że ja znam tę starą część Warszawy, a kolega Jacek Bartyzel zna tą nowszą, więc jako młodszy, więc razem się będziemy znakomicie uzupełniali.
I aktywnie pracuje na rzecz Warszawy. I aktywnie pracuje na rzecz Warszawy, działa, tak? Pan Jacek Bartyzel, prawda?
Tak, tak, ja myślę, że...
Petycje, walczy o dobro mieszkańców Warszawy, interweniuje w istotnych sprawach. Jest bardzo, bardzo aktywnym warszawiakiem, bardzo pracowitym.
Ja oczywiście zajmuję się sprawami makro, prawda, czyli ogólną organizacją, jak powinna wyglądać komunikacja przede wszystkim w Warszawie, bo to jest najważniejsze moim zdaniem. Mieszkalnictwo w Warszawie, takie rzeczy. Prawda? Natomiast są tysiące takich rzeczy, których ja nie zauważam, a kolega Bartyzel zauważa. Takich niby drobnych, a dokuczliwych. Ja też zauważam drobne. Na przykład jednym z rzeczy, które już mówiłem, że startowałem już przecież dla Warszawy, to to, że ja uruchomię takie coś, że każdy, kto znajdzie usprawnienie ulicy, to można znaleźć usprawnienia ruchu ulicznego jakiego, to on nie dostanie żadnych pieniędzy, ale na rogu ulicy będzie wmurowana plakietka, że ta ulica została przebudowana według projektu, prawda, Jana Kowalskiego. I teraz pan Kowalski będzie prowadził dzieci i wnuki, mówi, patrzcie, dziadek, prawda, tutaj tu wymyślił, że ta ulica tak wygląda. No i taką rzecz prowadzę w Warszawie, bo ja znam dziesiątki miejsc, które można usprawnić, ale ludzie znają tysiące miejsc, które można usprawnić. Takie drobiazgi, prawda?
Jeżeli na przykład jadę na północ Czerniakowską i nie mogę skręcić w lewo, to da się załatwić, prawda? I nie mogę skręcić w lewo w dolną, prawda? No to jest duże obciążenie, to jest duże obciążenie dla ludzi. Tysiące takich miejsc można znaleźć. Potrafię na przykład zrobić, że wyjazd z ulicy Fieldorfa na Wał Miedzeszyński będzie bezkolizyjny praktycznie, bez budowania wiaduktu. Praktycznie bezkolizyjny, znaczy tam jakaś kolizja będzie, ale znacznie, znacznie mniejsze korki niż teraz, prawda? Także to wszystko da się załatwić. Tylko trzeba chcieć. Natomiast pan prezydent zajęty jest karmieniem nas chrząszczami, odbieraniem nam samochodów, prawda? I tym, i w ogóle ma to w nosie ruch samochodowy. Natomiast moim celem jest, żeby ruch samochodowy, to jest tak podstawa. Oczywiście, że hulajnogi, oczywiście, że rowery, prawda, motocykle, skutery, prawda, wszystko świetnie, jak jest pogoda. Natomiast jak leje deszcz, to trzeba jechać samochodem. <laughs> I koniec wszelkiej dyskusji. Także warszawiacy muszą mieć samochody i pan prezydent musi przede wszystkim brać pod uwagę dobro ludzi, którzy mają samochody. Rowery są malutkie, one się zmieszczą jakoś tam, prawda? A samochody mają swoją szerokość, muszą jeździć. I trzeba brać pod uwagę potrzeby samochodów w pierwszej kolejności, bo to wszyscy muszą jeździć samochodami, jak jest deszcz, powtarzam. Natomiast pan Trzaskowski ma zupełnie odmienne pojęcie. Kto ma samochód, to jest wróg. Trzaskowski jest po prostu komunistą. On wierzy, że ludzie nie powinni mieć prywatnych samochodów. Na tym C40, to tu nie obciąża pana Trzaskowskiego. To akurat on na ten temat nic nie mówił. Ale wśród tych ludzi C40 są faceci, którzy domagają się, żeby nie było w ogóle prywatnych mieszkań. Żeby ludzie mieli mieszkania na wynajem tylko i wyłącznie. Żeby ludzie nie mieli samochodu, tylko żeby były na wynajem. Czyli żeby nie było prywatnej własności. To są komuniści. To są komuniści. Przypominam, że Karol Marx mówił wyraźnie, że socjalizm będzie zbudowany najpierw w najwyżej rozwiniętych krajach Zachodu. No i właśnie zbudowany.
Panie prezesie, czy wobec dzisiejszego wydarzenia stawia pan tezę, że prezydent Trzaskowski będzie ograniczał spożycie mięsa, wobec czego będzie również ograniczał dostęp do gastronomii związanej z handlem mięsa i wszelkimi żywnościami?
No ja.
Czy wobec tego można się spodziewać, że przedsiębiorcy zaczną odchodzić tutaj od...
Dopiero po wyborach. Na razie powstaną knajpki, które będą serwowały świerszcze. Jestem przekonany, że wielu zwolenników pana Trzaskowskiego, tak zwane aktywiszcze to się nazywają, że aktywiszcze będą z ulgą pałaszowały ten czułki świerszczy, prawda, w sosie śmietankowym. No to jest, głęboko w to wierzę, także. No ale myślę, że dużo takich nie będzie.
Pytam o to, bo dość niedawno była głośna afera z jedną z restauracji, w zasadzie takich lokali, które no już stawia na takie antyreligijne postulaty, tak, takimi kontrowersjami próbuje zdobyć swoich jakichś tam fanów i odwiedzających. Czy wobec tego prezydent Trzaskowski nie będzie przeciwdziałał właśnie tak tego typu?
Nie rozumiem. Religijność nie jest kryterium przy zakładaniu restauracji. Prezydent miasta nie powinien się wtrącać w to, czy kotlety są poświęcone, czy też są kotlety antypoświęcone, prawda? To nie powinno prezydenta miasta w ogóle interesować. Gastronomia, w sensie gastronomowie. Prezydent to w ogóle nie powinien się w to wtrącać. Czy chcemy jeść chińskie potrawy, tureckie potrawy, rosyjskie potrawy, ukraińskie potrawy, prawda, niemieckie, wszystko. No niemieckie to nikt w Polsce nie chce jeść, ale <coughs> powiedzmy, <coughs> powiedzmy francuskie czy włoskie. Prawda? I to powinni robić gastronomowie. I tak samo prezydent nie powinien się wtrącać również w szkoły. Dokładnie tak samo. Powinny być szkoły, które oferują system Montessori, prawda, taki sposób, taki sposób, taki sposób, taki sposób. I to rodzice powinni decydować, którą szkołę wybierają, a nie prezydent miasta. I nie Sejm w Polsce. Bo dzieci należą do rodziców, a nie do Sejmu. No.
Ale zgodnie z tym, co prezentujecie, no wege rozwiązania będą promowane, czyli konkretna grupa, która będzie się łapać do tego, będzie przez prezydenta promowana.
Zapewniam, że nie będę ani promował wege, ani nie promował czegoś odwrotnego, czyli jedzenia mięsa. Mięso się samo promuje. Nie mam najmniejszego zamiaru w to się wtrącać. Jeżeli wszyscy będą chcieli przejść na jedzenie flaczków ze skrobi, to oczywiście ich sprawa, aczkolwiek zwracam uwagę, że mężczyźni, jeżeli nie jedzą mięsa, to są znacznie słabsi. I to jest właśnie celem naszych właścicieli, którzy chcą, żeby ich niewolnicy nie byli silni, bo mogliby obalić ich reżim, więc dlatego forsują właśnie wegańskie jedzenie, żeby ludzie byli słabi i nie podnieśli buntu przeciwko temu wszystkiemu.
Nie ma więcej pytań.
Nie ma więcej pytań. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy. Skończę konferencję.